Oblicz pH otrzymanego roztworu. W obliczeniach pośrednich nie należy zaokrąglać uzyskanych wartości liczbowych. To jest dosyć ważne. Wynik końcowy zaokrąglij do drugiego miejsca po przecinku. Ok, czyli naszą szukaną jest pH końcowe. To co wiemy o naszym zadaniu, bo jakby z polecenia się nic nie dowiedzieliśmy. Po zmieszaniu 140 cm3 wodnego roztworu wodorotlenku sodu. Czyli mamy tak, mamy kubełek z roztworem wodorotlenku sodu. Wiemy, że jest go 140 cm3. My sobie zapiszemy w decymetrach, bo zazwyczaj jest to dobrą praktyką, bo w większości liczymy w decymetrach sześciennych w obliczeniach, czyli to jest 0,14 decymetra sześciennego. I wiemy, że jego stężenie wynosiło 0,54 mole na decymetr sześcienny. Do tego dodajemy roztwór kwasu solnego HCl. Stężenie tego kwasu i objętość. Objętość to 60 cm. Podzielić na 1000 to to będzie 0,06 decymetra sześciennego. I stężenie molowe jest równe 2,06 mol na decymetr sześcienny. <clears throat> No dobrze, no i co my tutaj wiemy? Wiemy, że to sobie przereagowało, tak? I w wyniku tego uzyskaliśmy roztwór, a objętość powstałego roztworu była sumą objętości roztworów wyjściowych. Jest to bardzo ważny fragment, ponieważ mówi nam, że nie ma tu żadnej kontrakcji, czyli zmniejszenia objętości, tak? Ani zwiększenia objętości roztworu w wyniku zmieszania, tylko dokładnie będzie roztwór miał taką objętość jak te dwa roztwory, czyli roztwór końcowy to będzie 0,14 dodać 0,06, czyli możemy sobie od razu powiedzieć, że to jest 0,2 decymetra sześciennego. To jest nasze V końcowe. Dobrze, więcej danych nie mamy w tekście, więc o co chodzi? Jeżeli mamy obliczyć pH roztworu końcowego, czyli ułóżmy sobie taki nasz sposób na rozwiązanie tego zadania, to my musimy wiedzieć, kto jest w nadmiarze, kto jest w niedomiarze. No bo może się zdarzyć tak, że będzie nadmiar NaOH, może się zdarzyć tak, że będzie nadmiar HCl, albo będą równe ilości. Wtedy nie ma problemu. Jeżeli użyjemy NaOH i HCl w stosunku stechiometrycznym, tak, czyli w stosunku 1 do 1, no to pH roztworu końcowego jest równe pH wody, czyli 7. Ok. Chyba że któregoś z nich jest więcej, my tego nie wiemy, więc to jest nasza pierwsza szukana. Musimy ustalić, kogo jest więcej.
Gdy ustalimy, kogo jest więcej, wtedy będziemy mogli wyznaczyć sposób na obliczanie pH, bo możemy zacząć od pOH albo możemy zacząć od pH, jeżeli to kwasu jest więcej. Czyli nasz krok pierwszy to sprawdzamy, kto jest w nadmiarze. Żeby to zrobić, musimy wyznaczyć liczbę moli NaOH i liczbę moli HCl. Czyli skorzystamy ze wzoru na stężenie molowe. Stężenie molowe to jest nic innego jak liczba moli przez objętość, czyli liczba moli będzie równa stężenie molowe razy objętość. I tak możemy powiedzieć, że liczba moli KOH, przepraszam, NaOH jest równa stężenie, czyli 0,14 razy, nie, to jest objętość, razy stężenie 0,54, czyli mamy, no właśnie, potrzebuję kalkulatora, 0,14 razy 0,54, mamy 0,0756. Tak? Jeszcze raz 0,14 razy 0,54, czyli mamy 0,0, 0,0 i po przecinku mamy dalej 756. 7, 5, 6 mola. To sprawdźmy, ile mamy HCl-u. Liczba moli HCl jest równa stężenie, czyli 2,06 razy objętość, czyli 0,06. 2,06 razy 0,06, czyli wychodzi 0,1236. 0,1236. No to widać, tak, że więcej jest zdecydowanie HCl-u niż NaOH. Czyli możemy w kroku drugim obliczyć nadmiar HCl-u, czyli liczbę moli HCl-u, która zostanie po reakcji. Czyli nazwijmy sobie to liczbą moli końcową HCl. Jest równa tyle, ile było na początku, czyli 0,1236, odjąć to, co przereagowało. Przereagowało w stosunku 1 do 1, czyli dokładnie z tą liczbą moli NaOH, czyli taka liczba moli HCl przereagowała, czyli 0,0756. I znowu kalkulatorek, minus 0,0756, czyli mamy 0,048. 0,048 mola. Ok, odznaczymy, żeby nam się nie zlewało. Czyli jeżeli wiemy, ile było moli kwasu na koniec, możemy już policzyć stężenie molowe, bo objętość znamy, tak? Czyli w kroku trzecim możemy sobie powiedzieć, że stężenie molowe jonów H+ końcowe. A dlaczego robię H+, a nie HCl? No bo HCl jest kwasem mocnym, tak? Skąd wiem, że jest mocny? No bo jak zajrzysz do tablicy, W tablicach odszukasz stałej dysocjacji kwasowej, to przy HCl-u widać, że jest 10 do plus 7, czyli jest to jak najbardziej mocny kwas, dysocjuje całkowicie, a więc dysocjuje w stosunku 1 do 1. Czyli to dla nas jest informacja, że stężenie jonów H+ jest równe stężeniowi HCl-u. Czyli stężenie jonów H+ końcowe to będzie liczba moli, czyli 0,048 dzielone przez objętość końcową, czyli 0,2. No to teraz na kalkulatorze 0,048 przez 0,2 mamy 0,24. 24 mol na decymetr sześcienny. To też sobie odznaczamy, żeby nam się odznaczało od naszego wzoru. No dobra, mamy stężenie jonów H+. H+ jest w nadmiarze, czyli nasze pH końcowe będzie równe. Krok czwarty. pH końcowe jest równe minus logarytm z 0,24. I sprawdźmy sobie w tablicach, jak to wygląda to 0,24. Tablice logarytmiczne znajdują się na samym końcu. Pod x kryją się wartości logarytmowane. Tutaj mamy wynik logarytmowania, czyli logarytm z 0,24, 0,24, 0,24 tutaj wynosi minus 0,620. I tutaj jest minus, czyli da plus, czyli mamy plus 0,624, chwila, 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 0,62, 620. Ok, nam kazano zaokrąglić do drugiego miejsca po przecinku wynik końcowy, czyli mogę powiedzieć, już sobie to zrobię na czerwono, że pH końcowe jest równe 0,62. Sprawdzamy w odpowiedzi. 0,62, czyli rozwiązaliśmy to jak najbardziej dobrze. Ok, gdzie znajdziecie więcej tego typu zadań? Wchodzicie do aplikacji, link macie w banerze na górze, mojamatura.edu.pl, wybieracie dział Reakcje w roztworach wodnych, następnie poddział pH, a następnie możecie sobie wybrać zadania ze względu na podstawę programową. Ja akurat robię w tym momencie zadania z nowej podstawy programowej, tak, czyli od 2015 roku, poziom rozszerzony. Możecie sobie te zadania przerabiać na raz albo co jakiś czas wracać. Jak widzicie, ja mam 5 zadań łatwych, jedno do wyjaśnienia i 10 nierozwiązanych. O co tutaj chodzi? Ja sobie kliknę teraz dalej, pyk. I aplikacja zapyta Cię o to, jakie to było zadanie. Czy było łatwe, trudne, czy do wyjaśnienia. Trudne to takie, które chcesz wrócić do przed maturą. Do wyjaśnienia wiadomo, trzeba poszukać odpowiedzi, a łatwe to już takie, do których na pewno nie będziesz chciał, chciała wracać. Więc dla mnie to jest łatwe, więc ja sobie kliknę łatwe i zobaczcie, co się stało. W tym momencie mam już o jedno mniej zadanie nierozwiązane i o jedno więcej w łatwych. Dzięki temu możecie w każdej chwili wracać do tych zadań. Możecie robić je co drugi dzień, co trzeci, raz w tygodniu. Zawsze aplikacja będzie pamiętała, co już zrobiliście, a co jeszcze jest nierozwiązane. Ok, to tyle ode mnie. Powodzenia w przygotowaniach do matury. Cześć!